Jak zwykle Oldbag myśli, że to Matt nasłał e, Adrian Andrews na, ma, e, na Joanna Corridę, aby zniszczyć jego karierę, ale my wiemy, że to prawdopodobnie sama Adrian chciała zbliżyć się do Joanna Corridy, aby odzyskać notkę samobójczą jej mentorki Celeste Inpax. Okej, hold it! Chwilka! Co? Jestem zajętą kobietą. Eee, pora na herbatkę z dziećmi już się skończyła. Taka sekretna informacja, o której nikt jeszcze nie wie. Jeżeli to prawda, a więc skąd pani zna tą sekretną informację? He, e, cóż, to dlatego, że jestem profesjonalistką. Tak, to jest to. To, to sekret. Nawet jeżeli wryjesz się prosto w mój mózg, nigdy się nie dowiesz. Jak na wszystko co święte, ten stary nietoperz mógł znać taki sekretny kawałek informacji. E, naciskamy dalej, prezentujemy dowód, poczekamy i zobaczmy. Może zaprezentujmy dowód? A więc nikt nie powinien znać tej sekretnej informacji, zgadza się? Jeżeli to by była prawda, a więc skąd pani o tym wie, panie Oldbag? C, c, dlaczego tak na mnie patrzysz? Przestań! Pani świadek. Przykro mi to mówić, ale to tak dowiedziałaś się o tym sekrecie, czyż nie? I jest to aparat Lotty, tak, Lotta mówiła ostatnio, że ktoś ukradł jej aparat za tysiąc sześćset dolarów, zdaje się? No, kupiła to za siedemset, ale dobra. Ten aparat i w tym aparacie znajdowała się notka, która mówiła, że... Aha, tak, tak, mamy tutaj napisane, że notka, która zawierała ten artykuł z tabloidów, w którym była zawarte rzekoma informacja, że Adrian Andrews miała romans z Juanem Corridą. No, my wiemy, że to jest nieprawda, ale Oldbag myślała, że to jest prawda i jako fanka Corridy starała się odzyskać, e, znaczy namierzyć tą Adrian Andrews, o której mówił artykuł. Tak więc najpierw musimy zaprezentować aparat. Ta fotografka śled... E, ta, ten fotograf śledczy, Lotta Hart. O tak, pamiętam tą... E, jak to powiedzieć? Tą chuligańską dziewczynę. Ona zgłosiła, że ktoś, e, że zgubiła notkę z... E, pewną notkę, którą napisała dla samej siebie. Ona coś takiego zgłosiła? Na tym kawałku papieru napisała e, kilka z jej niedorzecz... E, wrażeń co do związku pomiędzy ofiarą i panią Andrews. C- co? Niedorzeczne pomysły mówisz? Nie, nie, nie. Powiedziałem, e, że to by były jej domysły.
A więc, a więc, a więc wszystko, co jest napisane na tym kawałku papieru, to jest kompletne, to są kompletne bzdury. A, to jest właśnie to, to jest ta notka. A! A! Nie! Widzicie, to jest coś kompletnie innego. To jest moja ściśle tajna lista zakupów! <laughs> Lol. A więc e, pani jest osobą, która zabrała notkę pani Hart? Jestem wielką fanką Juana i to dlatego to zrobiłam. Ta niesławna... E, e, foto, e, ta, ta nie, ten niesławny chwy, chłystek o e, puszystych włosach, ona pracuje z tym złym Engarde'em. Ona sama tak powiedziała. Engarde! Jest tam e, jego... E, jestem jego wspólnik, e, wspólniczką. Ona była taka szczęśliwa, śmiała się jak głupia kaczka. Ja tylko sprawdzałem, co ona wtedy napisała. Edgy, Edge'uś, musisz mi uwierzyć. Ym, wierzysz mi, czyż nie? Y Ja tylko próbowałem pomóc y, jak anioł, którym zresztą jestem. To jest tylko mały kawałek papieru. Nigdy czegoś takiego nie zabrałam. Naprawdę powinnaś y, przynieść tutaj ser, żeby pasował do twoich ciągłych i ciągłych narzekań. No cóż, to był tylko kawałek papieru. Przypuszczam, że możemy to przeoczyć e, tym razem. Ona wygląda, jakby naprawdę było jej przykro. Czy powinienem jej wybaczyć? Gdzie tam? Naciskamy jeszcze bardziej. Jeżeli teraz jej odpuszczę, ona ucieknie. Muszę znaleźć jakiś sposób, żeby y, doprowadzić jakiś krytyczny cios dla prokuratury. Pani świadek? Powiedziała pani, że jedyną rzeczą, którą pani ukradła, była ta notka. Czy to się zgadza? U- ukradłam? Dlaczego nie będziesz słuchał bardziej uważnie, ty, na, ty naiwny smarkaczu? Wziąłem, te, wziąłem ten kawałek papieru z y, okropnej, samotnej, y, sam, okropnego, samotnego kubła na śmieci, to wszystko. Kłamie, kłamiesz, psia krew, a ja mogę to udowodnić. Czy znowu y, kładziesz moją y, poczytalność pod znak zapytania? Panie Oldbag. Nie sądzę, że notka była jedyną rzeczą, która pani ukradła tamtej nocy. No i jak mówię, jest to aparat, take that. Ale Phoenix, ty kłamiesz, psia krew, ja mogę to udowodnić. Panie Oldbag, to notka była wraz z aparatem wewnątrz futerału, czyż nie tak? Aparat? Wczoraj Lotta Hart y, bardzo... no, wynosiła dużą awanturę o jej aparat. Ona wciąż mówiła takie coś. Moja słodziutka, y, mój słodziutki aparat za tysiąc sześćset dolców y, zni znik, po prostu zniknął. Ależ, ależ, pani świadek. O co chodzi, dziadku?
Jeżeli miałaby pani tą notkę, to jest jedyny... E, to jest logiczne, że miałabyś również ten aparat. Ugh. Wygląda na to, że raz jeszcze mnie przejrzałeś, synku. Czy to jest ten aparat, którego szukasz? A, to jest... Co? Nawet jeżeli tak wyglądam, wciąż jestem osobą, wiecie? Wciąż jem posiłki takie jak wy, wciąż się zakochuję i pożyczam różne rzeczy od ludzi. E, myślę, że pani definicja pożyczania jest troszkę nieprawidłowa. Widziałam wizytówkę tej kobiety i wtedy zobaczyłam, jak było tam napisane... Wow. E, fotografka cele... No, e, kurczę. Ekstrawagancka fotografka... E, pff, naj, najgorszych celebrytów. Cóż, kiedy to widziałam, wiedzia-, e, kiedy to zobaczyłam, wiedziałam, że musiałaby być jakieś zdjęcia, które musiała zrobić. Jestem profesjonalnym ochroniarzem, to mój, in-, e, to mój obowiązek, żeby wiedzieć takie rzeczy. Dudzik! Nie, sprawdź e, zdjęcia na tym aparacie, szybko! Musimy raz na zawsze je przebadać. Cóż, panie Edgeworth, co my tam mamy? Jest tylko jedno zdjęcie, które wy-, e, wygląda na zależne z tą sprawą. Proszę to zaprezentować. Hmm, z całą pewnością jest to niklowy samuraj przed pokojem Joana Corridy. Ty, to jest, to jest niklowy samuraj! Widzicie? Mówiłam wam, to jest ten gość, którego widziałam. To udowadnia, że świadek, e, pani świadek nie kłamała e, wcześniej w jej zeznaniach. Okej, zdjęcie Lotty dodane. A więc co to wszystko oznacza, panie Edgeworth? To zdjęcie e, e, samotnie nie udowadnia, że tą osobą był oskarżony, jednakże w jego własnym e, wyznaniu pan Engarde jasno powiedział, że o godzinie morderstwa on wciąż był w swoim kostiumie niklowego samuraja. Jeżeli to by była prawda, więc ten niklowy samuraj to oskarżony. A więc wszystko znowu przeszło na stronę Edgewortha. Jak do tego doszło? Sądzę, że to doprowadza nas do końca. Przebadaliśmy każdy kawałek dowodów e, z należytym, z należytą ostrożnością. Ostatnie komentarze, panie Wright? Sąd weźmie je pod uwagę, zanim e, zamkniemy rozprawę. Czy zgadza się pan, że to zdjęcie to decydujący dowód przeciwko pańskiemu klientowi? Jeżeli to zdjęcie naprawdę jest decydujące, wtedy jesteśmy skończeni. A jeżeli wniosę tutaj sprzeciw i go spalę, wtedy y, życie Mai będzie w niebezpieczeństwie. Nie mogę tutaj popełnić błędu. Jest tylko jedna droga, która prowadzi na zewnątrz tego bałaganu.
To zdjęcie, które zrobiła Lotta, jest tutaj nic dziwnego, coś dziwnego i z całą pewnością jest coś dziwnego. Rzućmy na to okiem. Jak widzimy, kostium s-, y, niklowego samuraja na tej osobie dosyć na tą osobę nie pasuje. Widzimy, że jest ta osoba dużo za niska, żeby ten kostium na nią pasował idealnie. Widzimy, że kostium wręcz, y, ciągnie się po podłodze, tak więc według mnie osobą wewnątrz kostiumu niklowego samuraja nie jest Matt Engarde, tylko jakaś inna osoba, osoba, która jest od niego dużo niższa. Tak więc mówimy, że jest coś dziwnego. Jest, jest coś dziwnego z tym zdjęciem. Wiedziałem, wiedziałem, że to nadejdzie, Wright. Pańskie przemyślenia, panie Edgeworth? Myślę, że możemy wszyscy się zgodzić, że nie ma nic dziwnego co do tego zdjęcia. Nie ma mowy, żeby obrona mogła e, e, po prostu przeciwstawić się temu zdjęciu, nawet, e, nawet czołgiem. Przeciwstawić się czołgiem? Czy to właśnie pan planuje, panie Wright? E, tak czy inaczej, proszę popatrzeć na to zdjęcie raz jeszcze. Jeżeli naprawdę pan sądzi, że szczerze może pan coś zrobić, e, wskazać coś nie tak z tym zdjęciem, wtedy potrzebowałby pan tylko jednej szansy, zgadza się? E, cóż, muszę znaleźć coś złego, co jest nie tak z tym zdjęciem. Nie mogę pozwolić, żeby ta szansa przepadła. Gdzie do jasnej ciasnej ona zrobiła to zdjęcie? Teraz wszystko zależy od skupienia. Dlaczego ona nie mogła zrobić dobrego zdjęcia, zwłaszcza jeżeli jej na tym zależało? A teraz wysłuchajmy pańskiego sprzeciwu. Co do tego zdjęcia jest dziwne. Okej, sto procent paska po raz kolejny miga. Jednak jak mówię, jest to ten kostium, k-, kawałek hakamy, który ciągnie się po podłodze. Take that! Chciałbym, żeby sąd zwrócił uwagę na tę strefę. N-, na co pan pokazuje? Jego kostki? Jeżeli mogli, moglibyście zobaczyć kostki tej osoby, to by oznaczało tylko jedno. Jednakże nie możecie tego zrobić. I, i? Co to niby oznacza? Niklowy samuraj na tym zdjęciu? To nie może być pan Engarde! Co to ma wszystko znaczyć? Zastanawiam się, czy chciałbyś nam to wyjaśnić właściwymi faktami. Rzućmy okiem na plakat Niklowego Samuraja. Proszę zwrócić szczególną uwagę na tą strefę, na dolną strefę hakamy. Jego, jego skarpety. Można widzieć jego skarpety. Dokładnie. Jednakże na tym zdjęciu Niklowy samuraj, yy, hakama Niklowego samuraja ciągnie się po podłodze.
Może być tylko jedno wyjaśnienie. Osoba wewnątrz tego kostiumu jest ktoś, kto jest dużo niższy od oskarżonego. W porządku. Sądzę, że odwróciłem wszystko na moją stronę tym razem. No, to jest ciekawe. Ha? Co jest ciekawe? Edgeworth jest dzisiaj zazwyczaj spokojny. To się zgadza. On po prostu pozwala, żeby rozprawa płynęła, nawet jeśli on miałby się na tą przejażdżkę załapać, czy tego chciałby, czy nie chciał. Załapał się na przejażdżkę? Co masz przez to na myśli? Mogę tylko pomyśleć, że być może on wcale nie czuje się, jakby był pod ostrzałem. On nie czuje się, jakby był pod ostrzałem? A więc on nie odnosi żadnych ran? Panie Edgeworth, gdzie to nas pozostawia? Jeżeli osoba w tym zdjęciu nie jest pan Matt Engarde, wtedy wszystko, co próbowała udowodnić prokuratura, było bezużyteczne. Hmm, tak myślałem, że może do tego dojść. Co? Wright, mam coś, e, o co chcecie zapytać. Sądzę, że udowodniłeś, że osoba wewnątrz tego kostiumu to nie jest Matt Engarde. W takim razie, kogo jest to zdjęcie? Kim jest osobą wewnątrz kostiumu niklowego samuraja? Nie stresuj się, Phoenix, to jest bardzo proste. To, nad czym powinieneś się teraz skupić, to postawa Edgewortha, nie sądzisz? Tak. Dlaczego on jest taki spokojny? Panie Wright, wysłuchajmy pańskich przemyśleń. Kim jest osobą na te, kim jest osoba na tej fotografii? I według nas jest to Adrian Andrews, która jest dużo niższa od Matta Engarde. Take that. I która y, rzekomo próbowała wrobić Matta. Adrian Andrews? Jeżeli chcielibyście wiedzieć, kim jest ten niklowy samuraj, to może być nikt inny jak tylko ta kobieta. A dlaczego powiedziałbyś, że to była pani Andrews? Jaki byłby twój powód? Na przykład ona jest niska. I ona mogłaby poruszać się swobodnie yy, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz pokoju pana Engarde. W końcu ona miała obiad z panem Engarde tamtej nocy. I jak to wszystko ma się dodawać? To oznacza, że byłoby dla niej bardzo łatwo, żeby zdobyć konkretny przedmiot. Konkretny nóż z odciskami pana Engarde zawartymi na rączce. Nóż, który został użyty jako narzędzie zbrodni. Dlaczego nie powiemy, że to, byś, to by było właśnie to, czego byś chciał, Wright? Muszę to zrobić teraz. To jest moja ostatnia szansa, żeby wszystko odwrócić. Obrona chciałaby rzucić cień podejrzenia na panią Adrian Andrews, jeżeli chodzi o zabójstwo pana Juana Corridy. To była pani Andrews, która próbowała wrobić oskarżonego w to morderstwo.
A więc lecimy na całość i oskarżamy Adrian Andrews. Cisza, cisza, cisza! Wygląda na to, że ta rozprawa raz jeszcze e, odbyła niespodziewany zwrot. Panie Edgeworth? Tak, wysoki sądzie? Sąd e, chciałby wysłuchać pani Adrian Andrews. Werdykt nie może być ogłoszony bez uprzedniego wysłuchania jej zeznań. W porządku, to jest to. To, to jest dla nas złe. Ha? Co masz na myśli? Jeżeli Adrian Andrews zostanie przywołana do sądu jako świadek, to oznacza, że dzisiejsza rozprawa zostanie przesunięta na następny dzień. Jeszcze jeden dzień? A! Jeżeli nie zdobędę werdyktu dzisiaj, wtedy Maya... Teraz. Powinniśmy e, przygotować zeznania pani Andrews jutro. C- co ja mam niby teraz zrobić? Sędzia zamierza zaraz zamknąć sąd. Nie, oczywiście musimy wygłosić sprzeciw. A teraz. Proszę, wysoki sądzie. Proszę kontynuować dzisiaj rozprawę. Musi pan wygłosić werdykt dzisiaj. Nie mogę tego zrobić. Nie możemy wysłuchać zeznań pani Andrews. Hold it? Nienawidzę e, marnować tak ważnego czasu. E- Edgeworth? Wysoki sądzie, żądam, żeby kontynuować dzisiejszą rozprawę. O, ale nie możemy kontynuować w związku z tym niespodziewanym zwrotem wydarzeń. Niespodziewanym zwrotem wydarzeń? Sądzę, że pan mnie nie docenia, wysoki sądzie. A co ma pan przez to na myśli? To, że pan Phoenix Wright mógłby e, pociągnąć panią Andrews e, na zeznania, to jest... To wszystko jest część mojego planu. Nawet jeżeli pan Wright e, troszkę wolno to wszystko załapał. C, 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 co? To wszystko było częścią planu Edgewortha? Niemożliwe, że on by planował tak daleko w przód. Co ma znaczyć e, to stanowisko pani Edgeworth? Pani Adrian Andrews czeka obecnie w lobby dla prokuratury. Ona jest następnym świadkiem. Hmm. Wszystko... Wszystko było zaplanowane w przód przez tego człowieka? Tak jakoś wiedziałam, że nie byłoby mowy, żeby pan Edgeworth mógłby przeoczyć panią Andrews. Wygląda na to, że ta walka jest daleko od końca. Dokładnie. Bardzo dobrze. Wezwiemy następnego świadka. Jednakże, zanim to zrobimy, weźmiemy dziesięciominutową przerwę. Proszę przygotować e, wtedy pańskiego, pańskiego świadka, panie Edgeworth.
Sąd teraz bierze dziesięciominutową przerwę. I tak oto kończymy na dzisiaj rozprawę. To be continued. No cóż, z całą pewnością udało nam się rzucić cień podejrzenia na panią Andrews i tym samym usłyszymy zeznania od pani Adrian Andrews w następnych odcinkach Zagrajmy w Phoenix Wright Ace Attorney Justice for All. Dzisiaj były, no, dwie sytuacje, gdzie musieliśmy postawić wszystko albo nic, ale jakimś cudem udało nam się wciąż utrzymać w grze. Życie Mai wciąż, e, no, jest w niebezpieczeństwie, zawsze jest teraz w niebezpieczeństwie, ale przynajmniej e, wciąż, e, no jak mówię, wciąż pozostajemy w grze, wciąż rozprawa dzisiejsza trwa i mamy szansę, żeby uniewinnić Engarde'a w jeden dzień rozprawy. Tak więc na dzisiaj to już będzie wszystko, dzięki za oglądanie, na razie!